Ile błędów można popełnić, prowadząc własną firmę? Bardzo dużo. Ja w ciągu ostatniego cztery i pół roku z samego marketingu i sprzedaży wyciągnąłem osiemnaście dość bolesnych lekcji. No i dzisiejszy odcinek jest właśnie o nich i mam nadzieję, że Ci się przydadzą. Będę się troszkę odwoływał do poprzedniego filmiku, żeby już nie powtarzać bez sensu tych koncepcji w kółko i to też, żeby nie było tak, że wszystko już to ogarnąłem. To są lekcje, z których część z nich do dzisiaj nie odrobiłem. Ale w takim razie przechodzimy do sedna osiemnaście lekcji. Po pierwsze, nie przygotowałem się. No, firma bez sprzedaży nie istnieje. Ja jak odchodziłem z etatu, to pomyślałem, jakoś to będzie, no brawo ja. Dzisiaj, gdybym podchodził do tego tematu, to naprawdę przez parę miesięcy, zanim zacznę jakąś działalność, to bym poczytał na ten temat, pospotykał się z ludźmi. To jest naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy w firmie. Przeczytałbym Ask, Marketing cztery zero, coś Russella Brunsona, nie wiem, narratologię Pawła Tkaczyka, Gotowi na start Pata Flynna. Wziąłbym parę takich książek, które mnie nauczą takiego sposobu myślenia, bo jak już jest się i się leci samolotem, to nie da rady go budować. Po drugie, zgadywałem, dużo zgadywałem. Zamiast ludzi zapytać, czego potrzebują, to ja po prostu wymyślałem, co by im się mogło przydać. I to jak robiłem pierwszy kurs online, było fajnie to widać, że ja po prostu nawaliłem tam wszystko, co mi się wydawało, że ludziom się przyda. No ale nie, w ogóle nie tędy droga. Także dzisiaj zupełnie inaczej bym zaczął, bo robić kolejne produkty, bo to jest tak, że warto się umówić z ludźmi, posłuchać ich języka i potem zrobić coś, co idealnie rozwiązuje jakieś parę konkretnych problemów, tak żeby oni byli zachwyceni. Także pytać, a nie zgadywać. Po trzecie, mała grupa. Nie wiem, jest jakiś taki opór, jak się zaczyna firmę, czy próbuje sprzedawać, żeby próbować sprzedawać wszystkim. Tymczasem właściwie klucz jest odwrotny, jak się okazuje, i ja ten klucz niechcący na niego natrafiłem i dopiero później to zrozumiałem, bo ja robiłem szkolenia stacjonarne dla wąskiej, bardzo konkretnej grupy specjalistów I T, a potem, kiedy zaczynałem eksperymentować z innymi działaniami, to nagle postanowiłem być dla wszystkich. I to w ogóle nie w tym rzecz, bo dzisiaj już wiem, dużo bardziej to rozumiem, że zaczyna się od zachwycenia jednej małej, konkretnej grupy klientów i jak oni są zachwyceni, to można iść gdzieś dalej. Także w marketingu to będzie później klucz i ja ten klucz, no, zawaliłem. Po czwarte, bardzo przeżywałem nie, tak jakby to nie było o mnie, o tym, że zrobiłem coś beznadziejnego, że ten produkt jest do kitu i w ogóle, a nie o tym, że klient w tej konkretnej sytuacji, w tym czasie, w, tak jak próbuje rozwiązać swój problem, to nie jest dla niego dobre rozwiązanie. No. Także tutaj dużo mi dał lejek sprzedażowy i myślenie w taki sposób w pewnym sensie statystyczny, że nawet jak mam dużą bazę ludzi, to jeden, trzy, pięć procent ludzi może ostatecznie będzie zainteresowanych jakimś produktem i to jest normalne, to jest czysta statystyka. Więc to jest o nich, a nie o tym, że ojej, ja zrobiłem coś, co nie jest piękne, bo naprawdę chciałbym, żeby było tak, że ja po prostu rzucam coś i wszyscy mówią, wow, ale Piotrek zrobił, po prostu shut up and take my money. No tak nie jest, no.
Po piąte się bałem dawać za darmo. Ciekawy paradoks. Myślałem sobie, kto mi zapłaci, kiedy ja bardzo dużo wiedzy rozdam za darmo. No i to jest taki, taki problem, który dużo ludzi ma na początku. Ja w jakimś sensie mam go do dzisiaj. Ale to działa troszkę w drugą stronę, że część materiałów rozdaję za darmo, więcej ludzi może się o mnie dowiedzieć. Poza tym jak przychodzi do kupna, to ludzie wiedzą, znam go, rozumiem go, jakby pasuje mi, wiem, czego się mogę spodziewać, dużo mniej jest obiekcji i tego typu rzeczy. Także zupełnie bezsensowne myślenie i dzisiaj też skupiłbym się na produkcji darmowych treści, ale też znowu, żeby one miały sens, żeby nagle się nie okazało, że robię coś darmowego na temat A, a tu wyskakuję z czymś w zupełnie innym temacie. Szósty problem to nie myślenie procesem, czyli jakby sprzedaż, czy w ogóle zarządzanie produktem, czy prowadzenie firmy, to jest długotrwały proces, który trzeba faza po fazie po prostu przechodzić. I żeby pokazać, jak straszne to, to było w moim wypadku, to były szkolenia stacjonarne, po których ludzie naprawdę byli zadowoleni i ja nie zbierałem do nich maili. Nawet. To byli moi potencjalni fani. Naprawdę miałem fantastyczne oceny i jakoś głupio mi ich było poprosić, żeby mi zostawili maila, zamiast po prostu zaoferować jakąś wartość w zamian. Nie wiem, ostatnio na szkoleniach od już jakiegoś dłuższego czasu po prostu mówię, hej, zostawcie maila, wyślę wam e, takiego długaśnego maila z kompletem linków do narzędzi, do artykułów, do wartościowych rzeczy i będę dawał znać na bieżąco o nowych i ludzie pewnie i zdecydowana większość się zapisuje, także też jakaś absurdalna blokada w głowie.
Caused so much destruction.
Po siódme, spieszyłem się, na, uwierzyłem tym wszystkim clickbaitowym tytułom. Ehm, zrób to i zarobisz jakieś tam miliony w nie wiadomo jak krótkim czasie. Także teraz to jest tak, że albo mamy relacje, albo ludzie nam ufają i zbudowaliśmy to przez dłuższy czas, albo mamy do czynienia z manipulatorem. I po prostu trzeba usiąść, cierpliwie robić swoje i efekty przyjdą. Tak dzisiaj myślę o tym. Ósmy problem to brak relacji z firmami u mnie. Ja zaczynałem od firm, firmy mi ufały, ja ufałem im, wiedziałem, jak się z nimi współpracuje i właśnie nagle wyskakuję na jakiś rynek, którego nie znam, nie mam za dużo relacji. No, jest zasada Pareto i ona się sprawdza świetnie, czyli osiemdziesiąt procent moich przychodów przyszło od dwudziestu procent właściwie małej grupy firm i zamiast rozwijać z nimi relacje, jakoś pielęgnować czy kultywować, to ja nagle wyskoczyłem nie wiem gdzie. Nie zbierałem również recenzji od tych firm, referencji. To jest bardzo ważne, to coś, czym mogę się pochwalić. Współpracowałem z dużymi markami, nie wiem, z Aeon, z Comarchem, z paroma innymi naprawdę dużymi przedstawicielami, którzy są na rynku rozpoznawalni. Byli bardzo zadowoleni, a ja, no cóż. Po dziesiąte, zaniedbałem swoich fanów. Tam, jeśli człowiek kupi mój produkt i jest zadowolony i mamy jakąś dłuższą relację, czasami ludzie kupują wszystko, co ja robię, albo mi kibicują bardzo mocno, piszą, recenzują, podpowiadają. To jest najcenniejszy skarb. I co ja z nim robiłem? Nic. To jest też straszny błąd, którego nie rozwiązałem do dzisiaj. Jakaś dodatkowa wartość, dodatkowe materiały dla ludzi, którzy po prostu są ze mną w tej podróży i mi pomagają, i mnie wspierają, i mnie też reklamują gdzieś tam na dzielni.
Dalej mamy problem z poczuciem wartości, tak po prostu. Zawsze gdzieś tam podważałem i myślałem, czy to jest wystarczająco dobre, a przecież to sobie można przeczytać w tych wszystkich tam dwudziestu czy czterdziestu książkach, przecież ludzie mogą to sami ogarnąć. I naprawdę miałem z tym bardzo duży problem, aż ktoś mi kiedyś powiedział, że słuchaj Piotrek, wystarczy, żebyś był jeden procent lepszy od reszty. I ci ludzie, którzy chcą być jeden procent lepsi, po prostu cię znajdą i skorzystają z twojej wiedzy czy doświadczenia. I y, musiałem sobie to odblokować, ale to straszna blokada w samej głowie. I kolejny problem ze sprzedażą to jest takie, właściwie sprzedaż to jest takie proszenie dla siebie w jakimś sensie. Ja zawsze miałem z tym problem i to się nadawało na terapię i tam zresztą wylądowało i walcowaliśmy to bardzo długo, bo naprawdę się czułem tak, jak ktoś mi płaci, jakbym mu coś zabierał, coś drogocennego, jakiś tak nie fair. Także przestrasznie dziwna rzecz, ale no cóż, ludzie bywają dziwni. Połączony z tym jest problem numer trzynaście dla mnie, czyli takie wciskanie się. Jeju, znacie tych konsultantów i tych ludzi, którzy próbują wam sprzedać, oni nie słyszą nie, po prostu wy naprawdę tego nie chcecie i oni jeszcze, i jeszcze i mówią, a wy nie, nie, aż w końcu, nie wiem, często trzeba rzucić słuchawką. Ja mam taką awersję do tego, że jak miałbym być kojarzony z czymś takim, to wolę uciekać. No i tutaj wylałem dziecko z kąpielą, bo, bo nie chciałem bardzo być takim kimś, kto się po prostu wszędzie wciska. Miałem dylemat, ojeju, czy wysyłać tego maila jeszcze, bo może, nie wiem, może to już jest za dużo. Ale gdzieś jest ten złoty środek, który dla mnie trzeba było znaleźć. Ja tutaj naprawdę wyrzuciłem za dużo, tylko dlatego, żeby nie być odbieranym jako taki właśnie namolny ktoś, kto się wszędzie wciska. Tu kolejny problem to jest taki brak po prostu pokazywania siebie. Nie dawałem gdzieś tam swojego logo, swojej mordki. Na początku nawet strona produktywnych tak wyglądała, że tam było bardzo mało mnie. I dopiero Asia i Beata z Project People gdzieś tam mnie nakłoniły, porozmawiały ze mną i kiedy współpracowaliśmy jeszcze na, na dość wczesnym etapie, jak się rozwijałem i faktycznie ja sam zresztą dzisiaj dużo bardziej ufam, nie wiem, markom, stronom, gdzie są jacyś konkretni, namacalni ludzie, których można zobaczyć, a nie garść rozwiązań, za którymi stoi jakiś anonimowy ktoś. No i tu przechodzimy jakby jako podsumowanie też do tego, że zrobiłem nagle kurs Produktywność krok po kroku. Znikąd. Byłem dostawcą szkoleń dla ludzi, wąski segment w I T, ludzie bardzo zadowoleni, dawałem konkretne rozwiązania i nagle wyskoczyłem z produktem dla wszystkich, który jest online, w segmencie ludzi, których nie rozumiem, nie znam, nie znam ich języka. No i na początku się odbiłem od ściany, chociaż te eksperymenty były ciekawe dla wielu osób. No i nie mogę mówić, że poszło źle, bo ten, ten kurs zarobił ponad dwieście tysięcy teraz już w ciągu tych tam trzech lat ponad, kiedy działa. No ale zajęło mu ponad trzy lata, żeby się rozpędzić, nie wiem, tam gdzieś z ust do ust jakieś referencje. Także jeśli ktoś nie ma tego czasu, no to to nie jest najlepsza strategia. Także na pewno duża lekcja jest taka, żeby pewne konkretne produkty były wycelowane w konkretnych, nie wiem, ludzi, rozwiązania, a nie po prostu wyskoczyć z czymś nagle jak nie wiem co.
Szesnasta rzecz, brak obietnicy. No, ja nie lubię takich marketingowych bredni, które też pewnie znacie, że hej, kup to, to, a stanie się to i to i to. Oczywiście to jest przesadzone wszystko dziesięć razy, nieprawda. Ale tak naprawdę ludzie kupują obietnice. I ja się tego bardzo bałem, że mógłbym właśnie takiego bullshitu tam gdzieś po prostu nawciskać ludziom i potem tego w cudzysłowie nie dowieść. Natomiast dzisiaj chyba już nie mam z tym większego problemu, ale też wciąż za mało to robię, żeby powiedzieć, hej, słuchaj, dzięki temu kursowi ja cię nauczę planować i priorytetyzować w taki sposób, że przejdziesz przez dzień w miarę spokojnie i zaśniesz wieczorem z poczuciem, kurczę, to był dobry dzień. No, jeszcze mi to dość ciężko idzie, ale ludzie kupują obietnicę tak naprawdę, a nie jakiś konkretny produkt. To jest właśnie siła takiego dobrego, zdrowego marketingu. I tu kolejny problem. W ogóle nie podkreślałem polityki zwrotów. Na przykład miałem ją od początku w moim kursie online i w ogóle jakoś tego nie podkreślałem. To jest bardzo ważne dla ludzi, że mogą dużo zyskać, a tak naprawdę niewiele mogą stracić. I ja miałem taką politykę, że przez siedem dni można testować kurs i jeśli komuś się nie spodoba, to po prostu oddaję pieniądze. I nawet nie było o tym wprost napisane na stronie gdzieś tam, gdzieś na boczku i dopiero jak poszedłem po rozum do głowy, to to właściwie przy każdym guziku kup teraz jest, bo sam przecież jak kupuję rzeczy, to tak jest, nie? Że chciałbym zyskać, a niewiele jest do stracenia i trzeba to ekstremalnie mocno podkreślać, teraz już wiem. No i ostatnia, osiemnasta rzecz, nie dawałem uwagi obiekcjom. Obiekcje ma każdy, są normalne. Ja w jakiś dziwny sposób myślałem, że muszę jeszcze bardziej cisnąć i podkreślać zalety. O, takie są zalety, a tu są referencje, a tu jest to, a tu jest tamto. I podkreślam tą pozytywną stronę, zamiast po prostu powiedzieć ludziom, hej, większość ludzi ma takie i takie jakieś obiekcje, jakieś wątpliwości. I wtedy często się dzieje w ogóle niesamowita rzecz, że ludzie, którzy to usłyszą, myślą, o, ale fajnie, no ja właśnie też myślałem, że to jest jakieś dziwne, ale ktoś też inny ma takie obiekcje i o, one są rozwiązane i wręcz może to mieć jeszcze fajniejszy skutek. Także nie wiem, do dzisiaj ciężko mi to idzie, ale walczę. Dobra, i to było taki szybki przelot przez te osiemnaście punktów, których się nauczyłem. Mam nadzieję, że to było przydatne dla Ciebie. Będę wdzięczny znowu za komentarz, następne tematy. W planie mam szybkie wprowadzenie do ClickUpa, recenzję książki, najprawdopodobniej Atomowe nawyki. Także jeśli możesz, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, daj znać innym. Będę bardzo wdzięczny. A tymczasem powodzenia, trzymaj się, dobrego dnia.